No jest trochę lepiej, nie? F P S są git, no są lepsze. Co ty robisz? Ej, czat! <laughs> To było dziwne. On się nie spodziewał, że ja go będę tłukł cały czas chyba.
Stryj. pięć złotych. Mniej niż trzy.
O, dzięki stryju. Za donajcika. Okej. Ej, zgadzacie się ze mną, że ten start był dziwny? Nie wiem, co ty, Jagodzianka? Discord jest świetny.
A summoner has disconnected. A summoner has reconnected.
No nie bez powodu wygryza T S a, nie? U nas T S może jeszcze... W sumie nie wiem. Wydaje mi się, że już ma mniej niż pięćdziesiąt procent rynku. Na Discordzie możesz ustawić? O, to potem popatrzę. Powiem ci i tak mało F P S-ów. Tak wiem. I nie wiem, co z tym zrobić dalej. Ale coś będę kombinował. Generalnie, jak włączam e, tego Practice Toola, to miałem, to mam bardzo dużo, nie? Mam tak... No poniżej dwustu nie spada. A na normalnych gierkach spada. To jest mój trop. Mi się wydaje, że to po prostu zła optymalizacja u Riotu.
You have slain an enemy.
Hmm. No to mi spieprzył.
Czy widziałeś nowego T S a w becie? Jest beznadziejny i próbuje naśladować Discorda? Nie widziałem, ale chętnie zobaczę. Ponadto giga słabe jest to perfekcyjne dostosowanie ustawień serwera, które zajmuje lejkowi masę czasu. Okej. Nie widziałem, ale w sumie jestem ciekaw teraz, jak to wygląda. Jeśli nie mam Discorda, to nie będzie unbana. Mm, to wtedy... Maila już raczej masz, prawda? To wtedy na maila mi napisz. Nick.
Killing spree. Double kill. Unstoppable.
Jej! Siadło. Podobało się czat? Tak? Bo już nigdy tego nie dostaniecie więcej. To był ostatni raz. To się cieszcie. O, zaczekam już na tego. Na botrka, nie? O, głośniej muzyka, czekaj. Bo to jest akurat K D A, nie? Nie, to jest Giants. Ale obrzydliwie wyglądają te modele <laughs> na tym.
An ally has been slain. Dominating. An ally has been slain.
Kurwa. Już Q jeszcze jedno miałem, zabiłbym go. Teraz e, zabrakło jednego Q i potem jakbym się odflashował, to dostałbym e, heala z Triumpha i po Q. Ale zepsułem to, nie? Chyba kupię buty dla movement speeda. Bo teraz i tak nie mogą mnie w żaden sposób zabić, nie? To teraz zginąłem, no bo tysiąc damage od wieży. I level upa dostał, nie? Ale w sumie ten level up chyba nic nie zmieniał akurat. Co sądzisz o Kledzie? Kozacki jest Kledzik. Nie mam nic poza szacunkiem dla postaci, które wymuszają tak agresywną grę.
Ally has been slain.
Może uda mi się na bota zejść? Pokuszył się o plate'a, nie? Pokuszył. Chyba nie zabije, ale... Ha, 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 ale fajnie. Okej. Nie spodziewałem się, że gościu się recallnie. Nie wiem, jak zdążył, nie? Ja bym sobie skoczył na niego. Może możemy wejść z szenikiem do dżungli.
Okej, Gravesik jest na bocie. Znaczy z tym... Nie ma kogo tam zabijać, nie?
An ally has been slain.
Czy on mnie ostatnio egzostował?
An ally has been slain.
A jakim cudem? Nie dostałem... Dlaczego? Znaczy tak dziwnie dostałem te hity od Trota. Miniony stały trochę za daleko. Będą mnie gangbangowali.
You have slain an enemy. Shut down.
Co oni robią? Ryze nie ma tego. Nie, nie wiem, co oni wykmienili. Ja nic nie zrobiłem. Ja autoataków używałem teraz. Gwiazdeczek, nie do mnie pretensje. To oni skakali na mnie głupio. Spoko, Monika. Jestem graczem z brązu, pograłem trochę Irelią, nabiłem na niej punkty, jednak dalej jestem nią zwyczajnie słaby. Masz jakieś porady do tej postaci? E, Irelia nie jest postacią dla brązów. Nie powinieneś grać Irelią, jeżeli myślisz o wbijaniu rankingu. Ona jest bardzo mechaniczna, nie? Ja sam jestem graczem słabym mechanicznie, ale w brązie powinieneś grać czymś, co ma mało skillshotów, jest łatwe i tak dalej. Uh, przewija się czasami pytanie, czy nie chciałbyś wystąpić full focus u Gimpera? Nie mam żadnego parcia. Nie, nie, nie mam, ani przez chwilę nie miałem tak, że byłoby fajnie wystąpić. E, może jakbym dostał zaproszenie, to bym się zgodził, ale też nie jestem pewien. Może mi oddasz? Mogę? Bo many mi brakuje. Dzięki. Wydaje mi się, że tutaj możemy Ryze'a odciąć. Gdzie on jest? O, dobra. Z Szenikiem. Pociśniemy. Mamy tripla.
Enemy has been slain. Double kill. Rampage.
Ładnie.
Turret plating will fall soon. Your turret has been destroyed.
Noxy versus Nieuczesana. Nieuczesana się przygotowuje do full focus. Myślę, żeby mnie rozwaliła.
Destroyed a turret.
Ja nie wiem, czy jakbym nawet... Nie wiem, jak dużo czasu bym poświęcił, tak serio. O! Okej.
Dominating.
A.
An ally has been slain. Double kill.
Okej, tego nie zabiję. dwa tysiące dziewięćset golda, to mi wystarcza na coś? Nie. Chyba będę chciał Death's Dance'a. Zastanawiam się, którą hydrę.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Trzymam staki, bo zaraz tu przyjdzie Graves. O, fajnie.
Legendary. Legendary. Your turret has been
Teraz mam na Trinita. Udało, tą Vayne udało mi się zabić, bo po pierwsze jestem nafidowany, a po drugie mam, miałem staki, trzymałem w dżungli, nie? Bez pasywy nabitej bym jej nie zabił tutaj, zginąłbym. Bo w dżungli e, na creepie, żeby utrzymać pasywę, generalnie tak, pasywę nabijasz spelami, ale ją możesz utrzymać e, autoatakami na, na czempionach albo na dużych jungle creepach, nie? To jest spoko. Oh fuck.
An ally has been slain.
Okej, mam manę na trzy Q i na E. Także zabijamy.
Legendary.
Niepotrzebnie W rzucałem. Możliwe, że gdybym nie rzucił W, to bym tutaj przeżył, wiecie? Jakbym rzucał autoatak. Ale mała szansa. I teraz tak, pytanie. Trinita? Chyba Trinita. W tym buildzie nie potrzebuję tego. Jak jestem tak nafidowany, nie potrzebuję Tiamatu. Mogę zamiast niego pójść w Death's Dance'a. Death's Dance troszkę więcej mi da. Tak mi się wydaje. E, Tiamat jest fajny. Jakbym nie był tak bardzo do przodu, to złożyłbym Tiamat. Ale teraz, jak mam te trzy itemy, to i tak mogę skakać po creepach ile chcę, nie? Bo one-shotuję creepy. Mam bardzo dobry clear i tak dalej. Znaczy trochę więcej many kosztuje niby wtedy mój clear. Nie za bardzo mi się podoba nowa piosenka K D A. No ja ją określiłem pierwszy raz jak oglądałem jako nudną.
An ally has been
Ej, czekajcie, bo ja mam udział w osiemnastu z dziewiętnastu fragów teamu.
An ally has been slain.
To jest jeden na pięć. Trochę. Co?
Your team has destroyed a turret.
Nie, spokojnie, gwiazdeczek. To nawet, to nawet lepiej. Ciekawsza gra będzie.
Czereśniak. dwa złote. E L U W I N A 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 A.
Eluwina. Czereśniak, ty do mnie pisałeś na tym, na Discordzie, nie? Ja ci odpowiem, ale dzisiaj po tym, po strumyku dopiero. Hm. Czy mogę tu kogoś mieć? Heh. Ten wart zaboli. Jednak nie.
You have slain an enemy. Double kill.
Dobrze? Penta. Jest!
Pentakill.
Mamy to! Jest czat! Dobrze. <laughs> Okej. Nie spodziewałem się, że w ten sposób, ale okej. Nie przeszkadza mi to.
Your team has destroyed an inhibitor.
Nie no, może, może koniec greedowania.
An ally has been slain.
O! Okej. Zroczyłem. Hm. No to Drake. Fleszki autoatak zabiją Vayne, ale...
Czereśniak. dziesięć złotych. Spoko, czyli odmowa Bible Thump.
Czemu, czemu odmowa? Znaczy ja tylko widziałem tak bardzo luźno, co ty pisałeś. Nie miałem czasu się wczytać. No fuck, jakbym doleciał do niego. Mielibyśmy drugą walkę. Okej. Teraz jestem bardzo tanky, nie? Z Death's Dance'em. Jedyne jakby mogli mnie zatrzymać, to ten Ryzik musiałby Exhausta rzucić na mnie w dobrym momencie. Chociaż jego E W też może mnie zatrzymać.
Double kill. Triple kill. Legendary.
Już nie kwadra. Okej. Okay. <laughs> Nie no, ale to jest takie overfed.
Ace.
Nie wiem, jakim cudem po autoataku zabiłem go.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Victory!
Nie, Przemek, taki challenge teraz z przybliżeniem kamery. Trochę mi się nie chce, raz to robiłem. Jaka jest komenda, żeby wyciszyć wszystkich? Piszesz na czacie mute all. Losowy honor. Naciśnij się. Weszło? Okej. O, mam nagrodę jakąś za split. Okej. Okay. <laughs> Najwięcej damage Garen. Dziękuję za gierkę. Patronom.